Znajdujemy się na terenie rozbiórki obiektów budowlanych związanych z górniczym wyciągiem szybowym szybu Krywałd. Prace te polegają na rozebraniu budynku maszyny wyciągowej, budynku nadszybia oraz szybowej wieży wyciągowej szybu Krywałd.
Szyb Krywałd został zgłębiony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Również w tym roku została wybudowana wieża szybowa, która się znajduje za nami. Głównym celem tego szybu był transport ludzi oraz materiałów i elementów długich. Zadania, które do tej pory pełnił szyb Krywałd, przejmie nowo zmodernizowany szyb Foch dwa.
Po dokonaniu odbioru przez kierownika budowy i mojej osoby inspektora nadzoru inwestorskiego nastąpi operacja związana z przewracaniem wieży szybowej poprzez ciągnięcie linem w kierunku zachodnim.
Za nami, jak widać, wieża szybu Krywałd, która no właśnie co kilka minut temu, może dziesięć minut temu została dla celów umożliwienia zwiększenia wydobycia węgla koksowego na tej kopalni zlikwidowana. Stało się to w sposób spektakularny, aczkolwiek planowy. Ten szyb w pełni funkcję materiałową, ale tylko do poziomu czterysta pięćdziesiąt z powodów logistycznych, również technicznych. Utrzymywanie tego szybu w dłuższej perspektywie nastręczało kłopoty. Zresztą niedaleko znajduje się nowy szyb Foch dwa, nowy w sensie nowej funkcji, który został przebudowany dla potrzeb materiałowych, który nam w pełni zabezpiecza transport materiału z powierzchni do obydwu ruchów. Na chwilę obecną ten cykl życia, no jak widzimy, dobiegł końca. Będzie nowy etap, eksploatacja pokładów koksujących, które pod nami się znajdują. Ja jeszcze raz przypomnę, to jest niespełna siedem milionów zasobów, które są przewidziane do eksploatacji w tym obszarze.
Zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby otrzymywać najnowsze informacje. I bądź z nami na bieżąco.